Centrum Kształcenia i Dialogu THEOTOKOS zostało założone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przez jezuitów i też przez jezuitów jest prowadzone. Zostało powołane do życia jako takie centrum kształcenia, tak na, opiera się na takim niemieckim modelu Bildungshaus. Misją centrum jest, tak to sformułowaliśmy w jednym haśle, inspirować ludzi do wychodzenia poza horyzont własnych spraw. Ogólnie chcemy przez nasze projekty, programy, seminaria, kursy kształcić ludzi, którzy będą robić coś dla innych. Większość naszych projektów jest skierowana na wschód, na kraje zza Buga, w szczególności na Ukrainę, Mołdawię, Rosję, też Białoruś.
Obecnie jesteśmy w trakcie realizacji projektu sfinansowanego, sfinansowanego ze źródeł Fundacji Batorego, zatytułowanego Pakiet antykryzysowy Przedsiębiorczość drogą do zatrudnienia. Zaprosiliśmy do Centrum THEOTOKOS grupę osiemnastu przedstawicieli Ukraińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego Donbas z Doniecka. Są to przedstawiciele organizacji pozarządowych oraz władz samorządowych z, z Ukrainy.
Agencja pracuje już więcej niż pięć lat z Theotokosem. I głównie nasz kierunek naszej współpracy to jest doświadczenie polskich koleg w, w tym w decyzji tych problemów socjalnych. I na przykład nasz przyjazd tutaj poświęcony takim socjalnym problemom bezrobocia.
W trakcie tego projektu chcemy przygotować osiemnastu stymulatorów, którzy będą działali na terenie Donbasu i będą wspierać rozwój przedsiębiorczości. Pierwsza część programu to wizyty studyjne w organizacjach pozarządowych, spółdzielniach socjalnych i w małych muzeach rodzinnych. Chcemy, aby Ukraińcy zapoznali się z dobrymi praktykami w dziedzinie przedsiębiorczości i aby mogli te praktyki zaadoptować u siebie w Ukrainie.
Na Ukrainie mnóstwo ludzi zajmuje się rękodziełem, wytwarza dobra na własne potrzeby i nie czerpie z tego tytułu żadnych dochodów. Ponieważ na Ukrainie w większym stopniu niż w Polsce panuje wielki kryzys gospodarczy, chcemy, żeby w jakimś stopniu nasz projekt przyczynił się do poprawy ich sytuacji materialnej, do poprawy ich sytuacji bytowej.
Uważamy, że bardzo dobrym lekarstwem, między innymi na kryzys, jest to, aby powstało jak najwięcej stowarzyszeń, spółdzielni socjalnej czy małego biznesu. Po powrocie uczestnicy projektu, stymulatorzy lokalni, będą szkolić inne osoby w dziedzinie przedsiębiorczości. Będą promować tak zwaną małą przedsiębiorczość wśród rzemieślników, artystów, osób bezrobotnych, które mają konkretne talenty i mogą sprzedawać własną produkcję.
Projekty tworzone przez Centrum Kształcenia i Dialogu THEOTOKOS są odpowiedzią na potrzeby ukraińskiego partnera. Dzięki temu, że mamy możliwość przynajmniej raz do roku odwiedzenia naszych przyjaciół na Ukrainie, zapoznania się z ich bieżącymi problemami, wiemy, w jaki sposób przygotować projekt, aby odpowiadał im potrzebom. Dlatego też wszystkie projekty przez nas realizowane wzbudzają duże zainteresowanie na Ukrainie.
I nasza grupa jest zachwycona tym sukcesem, który już ma nasi polskie kolegi. Ja rozumiem, że ta praca i te tematy, co widzieli nasi ludzie tutaj, będą wprowadzone na nasze terytorium.
Вітання з України! Привет вам, нам здесь очень понравилось.
Oprócz naszej działalności skierowanej na wschód, prowadzimy również działalność skierowaną na zachód, tak dla równowagi. W szczególności naszym partnerem są organizacje z Niemiec. Budujemy polsko-niemieckie pojednanie, robimy warsztaty artystyczne dla młodzieży szkół średnich z Polski, z Niemiec. Robimy też projekty wielostronne z udziałem Uczestników z krajów Unii Europejskiej i też Wschodu. Robimy to w ramach programu Młodzież w Działaniu Unii Europejskiej. To są nasze główne pola działalności.